Witam serdecznie. Detektyw Prawdy czasów ostatecznych. DetektywPrawdyTV. Witam w ten piękny wakacyjny dzień, ponieważ w Kielcach było mniej więcej 27 stopni, może momentami nawet więcej. Podejrzewam, że i u Was było dosyć podobnie. Piękna pogoda, a mamy niemal połowę września. I to pokazuje, że tak jak tydzień temu mniej więcej były ulewy, a teraz mamy piękne słoneczko, to pokazuje, że w życiu jest dosyć podobnie. Raz z górki, raz pod górkę. Także korzystajmy z tego pięknego czasu. Nie wiem, jaki jest weekend, ale zachęcam do spacerów, zachęcam do biegania, do korzystania z życia, póki jeszcze można, ponieważ Polski? Nie wiem, ale rząd już wie doskonale, co będzie na jesień. Jeszcze nie ma żadnych statystyk zachorowań, ale oni już wiedzą doskonale, jak będą wyglądały obostrzenia. Mało tego, oni wiedzą, ale nie powiedzieli. Ten polski rząd wie o tym, jak będzie, ma pewne obostrzenia, ale nie o wszystkim mówi. Natomiast korporacja pod tytułem Biedronka, ta od drzemu z Biedronki, kto widział reklamę, ten wie, o co chodzi. Korporacja Biedronka doskonale została poinformowana o tym, dlaczego została korporacja Biedronka poinformowana o obostrzeniach, których jeszcze nie ma, a o których nawet pan Niedzielski nie powiedział, ani pan Morawiecki. No dlaczego? Dlatego, że w Polsce mamy ustrój, zresztą tak jak na całym świecie, my mamy ustrój, którego nie mogę wymienić, ponieważ by mi usunęli film, natomiast mogę wam podpowiedzieć, jaki mamy ustrój. Znaczy, no dobrze, okej, bo miałem coś innego jeszcze powiedzieć. Mamy ustrój, który promował pewien Włoch o imieniu Benito. Właśnie tenże system społeczno-polityczno-ekonomiczny zawierał pewien bardzo charakterystyczny element, otóż korporacjonizm. Korporacjonizm polegał na tym, że rządziły korporacje, prawda? No i nie muszę wam tego tłumaczyć, że tak jak mamy na przykład medycynę rockefellerowską, tak też korporacje spożywcze mają wpływ na polityków. Politycy są w tym wszystkim marionetkami. To nie jest tak, że to politycy rozdają karty korporacjom. Jest na odwrót całkowicie. To korporacje rozdają karty politykom. No więc ten mój bystry czytelnik i zarazem brat wierzę zauważył bardzo ciekawe ogłoszenie dotyczące zatrudnienia w Biedronce na niepełny etat. Ogłoszenie to zostało dodane 8 września, zobaczcie, 8 września, ja specjalnie sprawdzałem tę datę, nie wiem, czasami jest chyba jakaś edycja, ale tutaj jest napisane, że dodane 8 września. Wsparcie pracy sklepu. No takie jest stanowisko, prawda? Wsparcie pracy sklepu. No i tutaj opis. Ponad 3000 sklepów z 1100 miejscowości oraz i tak dalej, i tak dalej. To właśnie Biedronka, lider branży retail. I co jeszcze tutaj jest? No nie ma tutaj nic ciekawego w tym opisie, ale najciekawsze w tym wszystkim są zadania. Czynności związane z liczeniem osób wchodzących i wychodzących na teren sklepu. Słuchajcie, czego to może dotyczyć? Dlaczego ten pracownik, którego stanowisko to jest wsparcie pracy sklepu, dlaczego on ma za zadanie po zatrudnieniu w najbliższym czasie, powiedzmy tam jakiś październik, tak, liczyć osoby wchodzące i wychodzące na teren sklepu? Ależ tutaj nie trzeba być żadnym Einsteinem, nie trzeba nawet skończyć podstawówki, żeby wiedzieć, że przywrócą te same obostrzenia, znaczy pewnie część tych obostrzeń, które były rok temu, czyli będą ograniczenia związane z liczbą osób przebywających w sklepie. Podejrzewam, że to będzie strasznie na niekorzyść małych sklepów spożywczych, ale no to się okaże jeszcze, zobaczymy. A ja zachęcam do robienia zakupów w małych sklepach i w zasadzie to ja w Biedronce bardzo rzadko robię zakupy. Nie jestem w tym jakiś zasadniczy, jeżeli chodzi o Biedronki czy małe sklepy. Może powinienem być. Unikam marketów, jak tylko mogę. Staram się kupować na bazarach. Na poprzednich kanałach, które mi cenzor YouTube usunął, mówiłem o tym. No ale dochodzą nowi słuchacze, a więc wspominam, prawda? Także przyszłego pracownika Biedronki czeka liczenie osób wchodzących i wychodzących na teren sklepu.
To jest pierwsze zadanie, pierwsza czynność, która będzie w obowiązkach takiego zatrudnionego pracownika korporacji Biedronka. Druga. Nadzorowanie, aby klienci dezynfekowali ręce oraz zakładali rękawiczki wraz z wejściem do sklepu. No i tutaj nie wiem, czy ten nakaz, to zadanie jest po prostu umieszczone tak, żeby tylko było, czy będzie to jakiś tam wymóg. Jeżeli tak, należałoby się przyjrzeć płynom dezynfekującym. Ten drugi punkt nie jest taki ciekawy. Natomiast trzeci. Przestrzeganie, aby w godzinach 10 do 12:00 do sklepu wchodziły jedynie osoby powyżej 65 roku życia, prawda? A więc, tak jak powiedziałem wcześniej, będą podobne, zbliżone obostrzenia jak w roku ubiegłym. Czwarty punkt. Kontrola zachowania odpowiedniej odległości między klientami w kolejce. Kontrola zachowania odpowiedniej odległości między klientami w kolejce. Dlaczego będzie taka dyscyplina, taki reżim sanitarny? Według mojej oceny ludzie, którzy zostali poddani eksperymentowi, będą odchodzić. Wiecie, o co chodzi. Wiecie gdzie? Znaczy właściwie to nie wiecie, nie wiemy gdzie, czy do dobrego miejsca, czy do złego miejsca, ale będą odchodzić. To już Bóg rozstrzygnie, gdzie będą odchodzić. Natomiast oni będą musieli to zracjonalizować, według mojej oceny. Zresztą już mają swoich matematyków, są prognozy, ile będzie zachorowań. Oni już wiedzą, ile będzie zachorowań. Nie wiem na jakiej podstawie, ale już wiedzą, ile będzie zachorowań. No i muszą w związku z tym jakby zracjonalizować te ludzi odejścia. Kto się domyśla, o co chodzi, to ten się domyśla. Ja już nie będę ryzykował, będę musiał jeszcze w bardziej taki zaowolowany sposób mówić o tym, co chciałbym powiedzieć, a nie mogę, prawda? I tu o to to chodzi. Także korporacje już są doskonale przygotowane na to, co ma nadejść. To nie będzie żaden spontan, to nie będzie zależało od bieżących zachorowań, tylko to będzie planem przygotowanym jeszcze w wakacje.
Mimo że oni nie wiedzą, jaka będzie ilość tak naprawdę tych zachorowań i odejść od życia. Ciekawe. Także bardzo, bardzo ciekawe ogłoszenie. No i tutaj, co jeszcze jest takiego? No już chyba nie ma nic. Jeszcze może przejrzę na dół. Opcjonalnie ochrona obiektu, monitorowanie bezpieczeństwa na terenie sklepu, to nie jest interesujące. Co jeszcze? Nie ma nic ciekawego. Natomiast ja na onet.pl widziałem właśnie prognozy zgonów. Tam miało być chyba 20 tysięcy zgonów, tylko nie wiem, czy na miesiąc, czy na całą końcówkę roku. To jest wszystko bardzo ciekawe. To jest gra na zasadzie zgadnij, co chcemy zrobić. Zgadnij, co chcemy zrobić. My wiemy, co oni chcą zrobić. Ci, którzy ufają telewizorowi, nie wiedzą, myślą, że to jest wszystko spontaniczne, że to jest taka bieżąca interwencja, że rząd reaguje jakby online, prawda, w czasie rzeczywistym, ale to tak nie jest. Oni są doskonale przygotowani, także czekają nas obostrzenia i jeżeli to miałoby być tylko takie obostrzenia, to nie byłoby jeszcze tak źle. Ale w zasadzie powinniśmy może czasami faktycznie my jako tacy dziennikarze, amatorzy częściej zaglądać na ogłoszenia korporacji, zwłaszcza korporacji zajmujących się sprzedażą detaliczną artykułów spożywczych. Wychodzi na to. Chwała Bogu za bystrego czytelnika, słuchacza mojego. No i co? Życzę Wam udanego weekendu, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, z Bogiem.